Cześć Wam wszystkim! Dzisiaj mam dla Was bardzo ciekawy film, ponieważ w tym filmie odpowiem Wam na pytanie, po jakim czasie od rozpoczęcia sprzedaży na Amazonie można zacząć zarabiać. To pytanie trafia na moją skrzynkę bardzo często, na mojego messengera bardzo często i to jest pytanie: Norbert, ile zarobię na Amazonie po miesiącu, dwóch, sześciu, po x ilości miesięcy, tak? I właśnie w tym filmie chciałbym Wam przedstawić statystykę, jak to wygląda na świecie oraz chciałem przedstawić taką małą statystykę e, moich kursantów, ponieważ wczoraj odezwałem się do dwudziestu trzech moich kursantów właśnie z prośbą i z pytaniami, żeby opisali, jak to u nich wyglądało. czternastu z nich udzieliło mi odpowiedzi w ciągu jednego dnia, za co jestem bardzo wdzięczny i też właśnie tymi statystykami chcę się z Wami podzielić. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, po ilu miesiącach możecie zacząć zarabiać na Amazonie i jak to wygląda u moich kursantów, zapraszam Was na dzisiejszy film. Więc na początek weźmy sobie badanie Jungle Scouta, w którym brało udział cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt cztery osoby z różnych krajów i tak dalej. I to badanie pokazuje, że dwadzieścia procent sprzedawców a, mogło już wygenerować zyski w ciągu pierwszych trzech miesięcy sprzedaży. I to jest bardzo fajna statystyka, bo pokazuje ona, że jedna piąta sprzedawców a w ciągu trzech miesięcy generuje już zyski. Nie zostało określone, że to był jeden miesiąc, dwa czy trzy, ale ten okres trzech pierwszych miesięcy. Następnie od e, trzech do sześciu miesięcy zyski wygenerowało kolejne siedemnaście procent ankietowanych, czyli znów siedemnaście procent osób wygenerowało zyski od trzech do sześciu miesięcy. Mógł, mógł być to, wiecie, czwarty miesiąc, trzeci i pół, równie dobrze mógł być to szósty miesiąc, ale siedemnaście procent zaczęło właśnie już zauważyć zyski ze swojego biznesu, a dwadzieścia trzy procent badanych zauważało swoje zyski od szóstego do dwunastego miesiąca sprzedaży na Amazonie. Więc jest to bardzo dobra statystyka, bo pokazuje ona, że na dobrą sprawę sześćdziesiąt procent sprzedawców, którzy zostali przebadani, e, liczyło już swoje zyski w ciągu pierwszego roku od rozpoczęcia swojego biznesu, od rozpoczęcia, od rozpoczęcia sprzedaży na Amazonie. Jest to bardzo dobra wiadomość, bo na dobrą sprawę, kiedykolwiek jak otwieramy jakikolwiek biznes, a być rentownym w ciągu pierwszego roku to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość. A tutaj na dobrą sprawę trzydzieści siedem procent osób było rentowne już do szóstego miesiąca, od pierwszego do szóstego miesiąca. No i teraz jak ta statystyka wygląda, jeżeli przerzucimy ją na moich kursantów właśnie. Więc z tej małej grupy badanych sześćdziesiąt pięć procent moich kursantów zauważyło zyski od pierwszego do trzeciego miesiąca, tak? Niektórzy widzieli już w pierwszym, niektórzy widzieli właśnie bliżej trzeciego miesiąca. Ja osobiście również swoje zyski, na dobrą sprawę inaczej, zysk z zyskiem już sprzedałem w pierwszym miesiącu, ale żeby zwróciła mi się inwestycja, to dopiero te zyski pokryły moją inwestycję w trzecim miesiącu, więc od trzeciego miesiąca zaczynałem wychodzić zwyczajnie na plus, jeżeli chodzi o mój biznes, ponieważ zwróciły mi się wszystkie koszty. I tak samo właśnie w przypadku tych kursantów, czyli sześćdziesiąt pięć procent kursantów już widziało swoje zyski od pierwszego do trzeciego miesiąca, a trzydzieści pięć procent kursantów zauważyło swoje zyski między trzecim a szóstym miesiącem sprzedaży na Amazonie. Wśród tej grupy, którą, e, do której wysłałem, e, wiadomości i dostałem odpowiedzi, nie było nikogo, kto zaczął zarabiać później niż w szóstym miesiącu. Więc mnie niesamowicie cieszy, że moi kursanci są, e, na górze tej tabeli, jeżeli chodzi o, e, zobaczenie swoich zysków przy sprzedaży na Amazonie. I to jest naprawdę bardzo świetna wiadomość, z której się bardzo cieszę. Więc na dobrą sprawę tutaj jest ta odpowiedź na pytanie, kiedy będę, kiedy zacznę zarabiać na Amazonie. Na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o moich kursantów, jest to przedział od miesiąca do sześciu miesięcy. Także te między, między jeden a sześć miesięcy możecie zauważać swoje zyski, gdzie większość widziała te zyski od pierwszego do trzeciego miesiąca. Jednakże na te zyski, na to zobaczenie tych zysków w ciągu pierwszych trzech miesięcy też coś wpływa. I tutaj też chciałem o tym powiedzieć i to zaznaczyć, bo to, że ktoś jest zyskowny w ciągu miesiąca, dwóch, trzech, nie dzieje się znikąd, tak? Na to wpływa kilka rzeczy i tutaj też zapytałem moich kursantów, co sądzą, że wpłynęło na to, że mogli zobaczyć swoje zyski tak szybko. Dostałem odpowiedzi. Więc przede wszystkim to, na co zwrócili uwagę moi kursanci, to jest marża, którą mają na produktach. Ponieważ sześćdziesiąt cztery procent z moich kursantów, którzy odpowiedzieli, zaznaczyło, że mają marżę od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu procent. Marża jest niesamowicie ważna, bo wiadomo, im więcej zostaje Wam pieniędzy po sprzedaży produktu, no tym szybciej te pieniądze do Was wracają. Ta, Tam, tym ta kupka waszego zarobku szybciej rośnie. dwadzieścia jeden procent z osób, które odpowiedziało, powiedziało, że ma marżę poniżej trzydziestu pięciu procent i te osoby również zaliczają się właśnie do tej grupy, która tą swoją rentowność zauważyła później, czyli są w tej grupie od trzech do sześciu miesięcy i dali mi do zrozumienia, że właśnie marża w bardzo dużym stopniu na to wpłynęła, ponieważ to cash flow w ich biznesie był wolniejszy, był mniejszy. Także im większą marżę macie, tym na dobrą sprawę szybciej rentowni możecie się stać. No i piętnaście procent kursantów odpowiedziało, że mają marżę powyżej pięćdziesięciu procent i to są ci kursanci, którzy byli na dobrą sprawę, e, którzy najszybciej zauważyli zyski w swojej, e, swojej firmie. Więc mówię, marża jest na dobrą sprawę bardzo powiązana z tym, jak bardzo i jak szybko e, zyskowni będziecie e, w swoim przedsięwzięciu. Także, tak jak powiedziałem, właśnie ta korelacja między marżą a byciem zyskownym jest niesamowicie silna, ale są też inne cztery podpunkty, którymi podzielili się kursanci i które mogłem wyłapać i, i na dobrą sprawę przewijały się e, mniej więcej w każdej historii. Więc przede wszystkim takim e, ważnym punktem jest e, R O I, tak? Return on Investment. I na dobrą sprawę większość kursantów znów powiedziała, że ich sukces, jeżeli chodzi o tą szybką rentowność, był związany z tym, że wybrali produkt, który ma powyżej stu procent R O I. Ja też na to bardzo duży nacisk kładę w kursie, aby moi kursanci szukali tych produktów, bo R O I na dobrą sprawę oznacza tyle, że jeżeli zainwestujecie dolara w swój biznes i macie sto procent R O I, to po sprzedaży waszego produktu ten dolar do Was wraca i jeszcze kolejny dolar trafia do Waszej kieszeni. Dzięki temu możecie po sprzedaży jednego produktu zakupić dwa następne do kolejnej partii. Także im większe R O I macie, tym na dobrą sprawę szybciej możecie skalować swój biznes, no i tym samym, e, szybciej możecie, e, oczekiwać zysków ze swojego biznesu. A kursanci natomiast, którzy mieli, e, właśnie poniżej stu procent R O I, zauważyli te zyski w późniejszym czasie. Także R O I odgrywa tutaj niesamowicie dużą rolę. Kolejną sprawą jest P P C, a konkretnie zrozumienie P P C, bo o tym kursanci też mi napisali, że na dobrą sprawę w momencie, kiedy zrozumieli, jak, do, jak działa P P C, zauważyli ten ciąg przyczynowo-skutkowy, dlaczego jeżeli zrobię tak, to się gorzej sprzedaje, dlaczego jeżeli zrobię tak i zoptymalizuję reklamę, to się lepiej będzie sprzedawało. Więc zrozumienie P P C jest tutaj bardzo ważne. Ja też kładę nacisk w kursie na P P C właśnie i dodatkowo właśnie w tym tygodniu też pojawi się aktualizacja jeszcze modułu P P C i jego rozszerzenie, aby te reklamy jeszcze lepiej moim kursantom wytłumaczyć, aby mieli oni jeszcze mniej problemów z reklamami, ewentualnie jeszcze szybciej je zrozumieli. Bo znów zrozumienie reklamy, po prostu świadomość tego, jak one działają i że trzeba wydać pieniądze, żeby zarobić pieniądze, jest niesamowicie ważna. Tutaj zwyczajnie łatwo jest czasami spanikować i przez to te zyski, które moglibyście zobaczyć wcześniej, zwyczajnie będziecie widzieć później. Kolejnym, kolejną rzeczą, którą stwierdzili, że wpłynęła na właśnie szybsze zobaczenie zysków, jest wyróżnienie produktów i tym samym, e, możliwość podniesienia ceny swojego produktu. Znowu, bardzo duży nacisk na to kładę, aby produkty wyróżniać. Jeżeli wprowadzacie produkty na Amazona, to ważne jest, aby ten produkt wyróżniał się z tłumu, żeby oferował coś innego niż oferuje wasza konkurencja. Przez to klient, który będzie szukał właśnie takiego produktu, na pewno zawiesi oko na waszym produkcie, a to już jest połowa sukcesu, ponieważ jeżeli klienta zainteresuje dany produkt, to przede wszystkim będzie rozważał jego zakup, a jeżeli będziecie dawać tam większą wartość w swoim produkcie niż daje konkurencja, to tym bardziej ten produkt sprzedacie. Dzięki temu, że produkt jest wyróżniony, jest lepszy jakościowo, ma jakieś dodatki, możemy podnieść jego cenę, co przekłada się na R O I i przekłada się na marżę. Przekłada się też na to, że lepiej, lepiej reklamy P P C działają, jeżeli nasz produkt zwyczajnie lepiej konwertuje. Także znów wyróżnienie produktu a, i, i po prostu podniesienie jego ceny przez to powoduje, że tym szybciej będziecie mogli liczyć pieniądze, które zarobicie na Amazonie. No i ostatni punkt, który został podkreślony przez prawie wszystkich kursantów, jest to, że trzymali się zwyczajnie kursu i napisali mi, że były momenty, w których zwyczajnie by spanikowali. Były momenty, które ich przeraziły, nie wiedzieli, o co chodzi, ale trzymali się zwyczajnie kursu. Tam, gdzie też tłumaczę, że może być ciężko, ale trzeba się zwyczajnie trzymać planu. I to trzymanie się swojego planu, posiadanie planu, dobra jego egzekucja jest znów niesamowicie ważna, jeżeli chodzi o sprzedaż na Amazonie i o to, żeby jak najszybciej zostać rentownym, tak, żeby liczyć te swoje zyski, żeby zobaczyć je zwyczajnie jak najszybciej. Bo bardzo wiele ludzi traci głowę, zaczyna panikować, gdy coś nie idzie po ich myśli, zaczyna, wiecie, stosować różne metody, różne strategie, ale uwierzcie mi, wystarczy trzymać się jednej dobrej strategii, jednej dobrej metody i trzymać się jej, tak? Nie zbaczać z drogi, tylko zaufać, że ona działa i wtedy właśnie tym szybciej możecie zacząć zarabiać jakiekolwiek pieniądze na Amazonie. Także w tym filmie byłoby to tyle. Mam nadzieję, że te statystyki w jakiś sposób Wam pomogą, <laughs> czy może tych pytań, kiedy zacznę zarabiać na Amazonie, będzie teraz mniej, ale chciałem Wam dać właśnie pogląd na sytuację, jak to wygląda na świecie, jak to wygląda też wśród kursantów, chociaż wiem, że jest to mała grupa, która została zbadana, ale chciałem Wam pokazać, że to wszystko jest możliwe, że naprawdę na Amazonie można zarobić pieniądze, wystarczy tylko się do tego przyłożyć, mieć plan, trzymać się właśnie tych zasad, o których wspomnieli moi kursanci i mam nadzieję, że od miesiąca do trzech, od rozpoczęcia sprzedaży zaczniecie widzieć swoje zyski. Także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zostawcie proszę w komentarzach, zostawcie łapkę pod tym filmem, jeżeli Wam się spodobał. No i nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału po więcej wiadomości i informacji o Amazonie. Dzisiaj to na tyle. Trzymajcie się. Cześć!